Siemanko, z tej strony Pira, witam w kolejnym odcinku z Pokemon GO. W tym odcinku na pierwszy ogień idzie wydarzenie Psychic Spectacular. Powraca to wydarzenie i odbędzie się tak: od wtorku 6 września o godzinie 10 do poniedziałku 12 września o godzinie 20 czasu lokalnego. No i co tu jest ciekawego podczas tego wydarzenia? Pojawi się Mega Alakazam na Mega Raidach. I jeśli się komuś poszczęści, będzie mógł być w wersji Shiny. Co tam? Wyróżniony atak Alakazam. Ewoluujcie Kadabrę, ewolucję Abry lub złapcie Alakazama w rajdach podczas wydarzenia, aby mieć Alakazama, który zna atak ładowany Psychic. Psychic, bitwy trenerów, 90 mocy i szansa na obniżenie obrony przeciwnego Pokemona. Sale i rajdy 90 mocy. Spotkania na dziko. Następujące Pokemony będą pojawiać się częściej na dziko. Ponadto po raz pierwszy w Pokemon GO będzie można spotkać Shiny Elgyem, jeśli się wam poszczęści. No i na dziko będzie Abra, częściej Slowpoke, Drowzee, Natu, Ralts, Spoink, Mana, Woobat, Gothita, Solosis i Elgyem. A jeśli ktoś będzie miał farta, to na dziko spotka Kadabrę albo Kirlię. Rajdy jednogwiazdkowe. Na jednogwiazdkowych rajdach zawitają Unowny w kształcie litery E, P oraz S. I Espurr jako czwarty Pokémon w rajdach jednogwiazdkowych. Rajdy trzygwiazdkowe: Aloański Raichu, Wobbuffet, Girafarig i Oranguru. Rajdy pięciogwiazdkowe. Deoxys we wszystkich czterech formach, czyli w formie normalnej, ofensywnej, obronnej i szybkiej. No i mega rajdy, tak jak to było wspomniane, Mega Alakazam.
I dzień rajdów z Deoxys. Niedziela 11 września 2022 roku od 14 do 17 czasu lokalnego. W ramach wydarzenia Psychic Spectacular organizujemy specjalny dzień rajdów, aby uczcić mitycznego Pokemona Deoxysa. Deoxys będzie pojawiał się w pięciogwiazdkowych rajdach we wszystkich formach. Jeśli się wam poszczęści, być może pojawi się jako Shiny. Wszystkie formy Deoxysa występujące częściej w rajdach będą. Możecie zdobyć nawet 5 dodatkowych codziennych biletów na rajdy za kręcenie gymami. No oczywiście pewnie trzeba będzie zużyć wcześniejsze darmowe, żeby następny dostać. Więc te 5 rajdów trzeba by było w ten dzień robić. Ewentualnie ostatniego raid passa sobie zostawić na następny dzień do wykorzystania. Większa szansa na spotkanie Shiny Deoxysa będzie z tych rajdów. I tak. Jajka 7-kilometrowe będą mogły zawierać takie Pokemony jak Smoochum, Wynaut i Changli. Spotkania związane z zadaniami Field Research. Po wykonaniu tych zadań będzie można spotkać następujące Pokemony: Baltoy, Chimecho i Elgyem. Jeśli się wam poszczęści, możecie spotkać Hypno. Timed Research. Podczas wydarzenia dostępny będzie Timed Research dotyczący podkręconych rzutów. Ukończ Research, aby zdobyć wielokrotne spotkanie z Elgyemem. Go Battle League Season of Light Psychic Cup. Aby wziąć udział, Pokémon musi mieć 1500 CP lub mniej. Dozwolone będą tylko Pokémony typu psychicznego. Następujące Pokémony będą niedozwolone. Mew, no i kurczę, to mnie cały czas interesuje, bo widzę grafikę tutaj z Mew, a to, że będzie niedozwolony Pokémon, a ja liczyłem, że będzie szansa na złapanie go. Jak w poprzednim odcinku z Pokémon Go było odnośnie całego sezonu Go Battle Ligi, to też tam było to Psychic Cup wymienione i też kurczę ta grafika Mew Przyciągała moją uwagę, ale liczyłem, że po prostu będzie szansa na zdobycie dodatkowego Mew, a nie, że on jest po prostu Pokemonem psychicznym, którego nie będzie można używać w tej lidze. Ale zastanawiam się, jak kurczę na przykład z Mewtwo. Czy Mewtwo też nie będzie można używać w tej lidze? Bo może nie może mieć tyle CP, żeby do 1500 się zmieścił. Chociaż pewnie jakbym trade'a zrobić tym Armored Mewtwo, czy nawet tym, może by się zmieścił do 1500 CP z gorszą IV-ką, ale nie wiem. Może dlatego nie jest wyszczególniony, że nie można go używać, bo będzie musiał mieć jakąś lipną IV-kę, żeby się zmieścił. Chyba że ktoś będzie miał z tego nowego Incensa. Nie wiem, z jakim levelem tam mogą legendy wpadać. A nie mam kiedy zacząć się więcej bawić tym Incensem. Dobra, ale odnośnie tego Psychic Spectacular wydarzenia to już wszystko. Nie wiem, czemu balon zespołu R mi się nie pojawił. I tak mało w ogóle tu Pokemonów się zespełniło. Ale jest jeszcze drugie wydarzenie. Clefairy gromadzą się przy świetle księżyca. Trenerzy, pełnia księżyca podczas tegorocznych żniw stała się inspiracją do gromadzenia się pewnych Pokemonów typu baśniowego. Na całym świecie dostrzeżono zgromadzenia Clefairy przed pełnią księżyca. Wygląda na to, że szykują się specjalne obchody. W sobotę noc 10 września 2022 roku Clefairy będą pojawiać się częściej na dziko od 18 do 21 czasu lokalnego. Z niecierpliwością czekamy na to, co znajdziecie w świetle księżyca. Zamieszanie wokół Clefairy'ego. Sobota 10 września 2022 roku od 18 do 21 czasu lokalnego. Wyróżnione Pokemony. Clefairy będzie częściej pojawiał się na dziko. Jeśli komuś poszczęści, będzie mógł zdobyć wersję Shiny. Bardzo krótki artykuł. W zasadzie Tylko to, że Clefairy się będą więcej spawnić od 18 do 21 10 września. Tylko rozbudowane w tym jednym zdaniu, że Clefairy będą się częściej pojawiać 10 września od 18 do 21. Mógłbym zamknąć cały ten artykuł, co tu jest napisane. I to w zasadzie tyle. Leją wodę w tych artykułach, a tak naprawdę mało informacji konkretnych w nich jest. Więc to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Tylko mnie dalej zastanawia, czemu ten balon Team Go Rocket się nie pojawił. Czy się coś zbugowało, czy co? No ale trudno, sayonara.